No more throwing.
Oba! Ej, one zatruwają?
I'll need to find a way to strengthen the zip lines, and I've forbidden the children from playing in the yard, temporarily, of course.
Od kiedy? Od kiedy one zatruwają?
Dinner will be, I would say, awkward, I suspect.
Aha. Umieram. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Grounded. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku zrobiliśmy sobie zbroję, zrobiliśmy sobie maczugę, łopatę, tam pozbierałem jakieś materiały, wybudowaliśmy sobie w sumie tutaj fundamenty, tutaj sobie zaprojektowałem już magazynek, bo taki miałem plan generalnie, aczkolwiek w sumie nie jestem pewny, czy będę tu w tym miejscu bezpieczny. Będziemy musieli pomyśleć nad jakąś defensywą, no ale to wydaje mi się, że w sumie nie ma się co śpieszyć tak naprawdę. Zobaczymy w sumie zresztą, jak to będzie wyglądać z atakami, bo z tego co wiem, no to atakować mnie będą jakieś stworzenia, jakieś robale będą mnie atakować. O, tutaj jakieś jedzonko leży. W dzisiejszym odcineczku, słuchajcie, soczek nam spadł. W dzisiejszym odcineczku, słuchajcie, chciałem iść pozwiedzać, sprawdzić laboratorium w żywopłocie. I może sobie rzeczywiście tam pójdę. Mam troszeczkę bandaży. Mogę sobie w sumie dorobić jeszcze troszeczkę bandaży. Mogę sobie zrobić tą manierkę, żeby mieć. Manierkę sobie dam tutaj na ostatni slocik. Fajnie by było, słuchajcie, zrobić kolektor wody. Ale nie wiem, dlaczego nie mam jeszcze go odblokowanego. Może u Bergla się to odblokowuje? Może ja skoczę do Bergla, bo w sumie tam jest jeszcze kaseta, którą chciałem przesłuchać, bo ją pominąłem, więc sobie ją przesłuchamy. Sprawdzę schematy u Bergla, może będziemy mogli sobie coś takiego odblokować. No i ten. No i pójdziemy w sumie do laboratorium. Ciekawy w sumie jestem, jak to teraz tam wygląda. O ile się nie mylę, na początku pająki będziemy mogli ominąć. A potem się okaże w ogóle, jak to będzie wyglądać.
I'll need to process that.
Siema, Bergel. Berger. Dobra.
One success after another! I have returned Burgle to his original size! It appears that my new raw science containment field is working at 99% effectiveness.
98.5%.
Right, Burgle, right. However, as Burgle indicates, there is some minor, insignificant raw science leakage, a note for another time.
Noted.
But I see no reason to put off a human trial. I believe there should be no issues. But audentes fortuna iuvat. I am ready to prove my creation's full potential. End recording. Burgle, I'd like to record some messages for my family in case things do not go as planned.
O. Ciekawe, czy będziemy mogli znaleźć te wiadomości dla rodziny. Dobra, oprócz tego, słuchajcie, tu może będę mógł otworzyć, bo żeśmy się zeskanowali wcześniej. O, właśnie. Zamknięte. A, dobra, przytrzymać trzeba, kurde. No i widzicie, tutaj mamy Raw Science'a. 500, ulala. O, tu jest jeszcze jakaś ta... A tu jest ząb, tylko że tego zęba nie zbijemy, bo nie mamy lepszego młotka. Musimy mieć lepszy młotek, żeby to pozbijać. Dobra. To tu sobie weźmiemy jeszcze tą kasetkę i możemy wychodzić.
This morning, I installed the borrowed lab modules, another one of my forgotten inventions from the early <laughs> days. I had such grand notions back then. The Kinder Science Mini Quick Little Chemist Lab educational toy for children. But no, Wendell, we can't possibly put hydrochloric acid into the hands of children. The lawyers will never agree. <laughs> It's a good thing I never told them about the Bunsen burners. Odd that Ominent has been using my toy pieces in this way. I digress. The lab network is now up and running in the backyard. I'm planning to dedicate each one of them to a different function. Main power will run through here, the Oak Lab is the center of operations for the backyard. The second lab is nestled into the hedge. Such wonderful views from up there. Side note, I'm worried that Ominent's shoddy manufacturing of the lab pieces will cause them to fall apart over time, but they will do for now.
Czekaj, co? Jak drugi lab? Coś mi ominęło, czekajcie. A, dobra, chodziło o dębowe laboratorium. Czyli dębowe laboratorium jest pierwszym laboratorium, a laboratorium w żywopłocie jest jakby... Ała, drugim laboratorium. Wszystko jasne. Dobra, ej, kurde, No niby mam trochę jedzenia, w razie czego mam batoniki. Jak będę tylko głodny, to mogę zjeść grzybki i mogę zjeść te ustrojstwa z żołędzi. No w razie czego niepotrzebne rzeczy, te drobne rzeczy, typu kamienie i te gałązki będziemy mogli wyrzucać, jak nie będę miał miejsca w ekwipunku. Wydaje mi się, że możemy przejść się na żywopłot, tam pozwiedzać. Nie jestem pewny w sumie, czy będę w stanie tam wszędzie przejść.
No ale wiecie, możemy się rozejrzeć. Jeśli się uda nam wejść, no to oczywiście zrobię wszystko, żeby to laboratorium przejść, zdobyć scalak i tak dalej, i tak dalej. Tutaj, o właśnie, to chciałem zrobić.
Having a little peek deep in a spot.
Co jest? Nie mogę. Czemu? O, nie mogę go zeskanować. Czemu? Ciekawe. No dobra, no nic, trudno.
That was refreshing.
Czemu tego też nie mogę?
I see you.
A, bo ja... Ała! Bo ja E muszę wcisnąć. A czemu ja myślałem, że muszę lewy przycisk wcisnąć? Dobra, czekajcie, wrócę się, zeskanuję tego gościa. Tu w sumie tego gościa też możemy sobie zeskanować. Później sobie będziemy mogli sprawdzać dane każdego robaczka i będziemy wiedzieć, co, jaką broń na co potrzebujemy. Jak będziemy potrzebowali farmić, no to zrobimy sobie odpowiednią broń. Kurde, i prawie na hita, no. Niewiele brakowało, żeby go na hita wziąć. Dobra, ale tych roztoczy to ja na razie nie muszę zabijać. Tu bym sobie jeszcze tylko bombardiera chciał zeskanować. Jeśli to możliwe. Gdzie jest bombardier stąd? W sumie to mogłem sobie zrobić łuk i jakieś strzały, zanim pójdę do laboratorium. I może tak zrobię. Pytanie tylko, czy ja mogę łuk zrobić. Mogę łuk z gałęzi zrobić. Meszek muchy, to byśmy musieli muchy jeszcze upolować. Strzał też sporo mogę zrobić. Tylko czekajcie. Dane. Pająk. Kłucie. Widzicie, kłucie jest trochę słabe na pająki, więc z łuku w sumie trochę słabo byśmy go bili. Tak szczerze mówiąc. Może sobie poradzę z blokami. Dobra, idziemy. Ciekawy jestem, kurde, gdzie ta dziura tutaj była, żeby koniczynkę znaleźć. Gdzieś tu jest dziura, w którą się wpada i koniczynka jest. To odblokowuje mutację na coś. Nie pamiętam dokładnie na co. Może to tu pod wodą jest? Czekajcie. O ja pierdzielę, ja się tu utopię.
Scabby. Additional flavor scheme available.
Dobra, ej, to nie jest to, to nie jest to. Ja pierdziu, uciekam, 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 płyń. Płyń, chłopie, płyń. Płyń, chłopie, płyń. Utopimy się, utopimy się, utopimy się. Dobra, nie wiem, czy to było to, czy nie to. W każdym razie nie znalazłem tego, czego szukałem. Nieważne. W każdym razie mamy zegarek. Zegarki to zmieniają wygląd tutaj menu. Co ty to robisz? Ej, ona wyglądała, jakby mi chciała zaatakować, ale nie. I w sumie tak sobie myślałem później, jak po tym jak wybudowałem bazę, czy nie lepiej by było wybudować sobie bazy koło jakiegoś właśnie takiego małego laboratorium. Bo tam mamy dostęp do nowych misji, więc na bieżąco moglibyśmy sobie wymieniać misje i tak dalej. Więc to by było w sumie spoko. Zobaczcie, tu jest też laboratorium. W sumie może dorzucę kamieniem w jagódkę, żeby sobie ją zeskanować. O. Pytanie tylko, czy ja tą siekierką to porozbijam. Tam dam radę. Ej, nie zgniotła się i teraz się toczy. Ej, ale fajnie w sumie, fajnie. A tu leżała na ziemi jagódka. Też sobie ją weźmiemy, bo to się w sumie może przydać. Dobra. Wchodzimy. W pierwszej kolejności do laboratorium. Zeskanujemy sobie to. Krzesełko, buszujący w żywopłocie, jagodowa skórka, no to wiadomo. W sumie możemy jeszcze sobie to przeanalizować. Kolczasta kłoda. O, to w sumie te pułapki mogą się nam przydać do obrony bazy czy coś. Nie jestem pewny, czy to warto robić, albo to. To pewnie mi jakiś smoothie tylko odblokuje. No właśnie. Misję? No, weźmiemy sobie misję i tak będziemy robić zbroję z mrówki, to nam się to przyda.
The Kinderscience lab modules have not held up as well as
I mamy jakąś kasetkę.
I thought hiding these lab units in the hedge would provide a bit of protection from my rampaging children. But it appears not even the sanctuary of these leaves can protect my work from an errant Flingman disc.
<laughs> Haha, no ta, bo frisbee tam jest.
The subsequent breaches in the lab structures have invited all manner of arachnid invaders to wander in. My plan is to recalibrate the tasty bots for defensive action. A stopgap solution, to be sure, but I've no time for repairs, not when I'm so close to unlocking the mysteries of raw science.
Kurde, i tak średnio bije te pająki małe, nie? To co dopiero z dużym pająkiem będzie? Kiepska ta maczuga mi się wydaje. Weźmiemy sobie to i zjemy sobie kilka grzybków. Tam jest Raw Science duży.
This is awesome!
Wyskoczę wcześniej, żeby to zebrać. A, widzicie, kurde, tutaj jest jeszcze laboratorium. No tak, no tak. Ja to wszystko sobie odkrywałem oczywiście kiedyś. Więc za to mniej więcej wszystko kojarzę. Z nich wypada Raw Science. No tak. Fajnie, fajnie, fajnie. Oj, tu jakaś skrzynka jest. Ła. No i teraz, kurde, by się przydało w sumie zjeść to. To i tak się zepsuje, więc sobie to zjemy. Będziemy mieli regenerację. Otwórz. Odłamek kruchego kwarcytu. No to się może przydać. Ej, fajna taka skrzynka. Szkoda, że takiej skrzyni sobie nie mogę zabrać do bazy, bo ona duża jest. A to co to jest? Ponowne uruchomienie. Jakiś rodzaj fal radiowych. Możliwe z źródła sąsiad Bill Henderson. <laughs> Kasetka kolejna.
Verbal transcription unit 87.10.25.
To duże jest laboratorium.
Order number 73.
I find it a wonder that the Burgle Mark IVs never caught on. I believe them to be far superior to the Mark IIIs. Those never lived up to my expectations.
How's that?
They could only calculate post-cooking burger weights to the nearest tenth of a pound. And they only had enough memory for one seasoning module, salt or pepper.
O.
All solved with you Mark IVs, not to mention your most excellent mustaches.
Ciekawe, co ta dźwignia robi.
Thank you. I will never forget this moment.
Dobra, już koniec? Nice. Doskonały wąs się to nazywało. Ponowne uruchomienie systemu. No dobra, no tutaj sobie można to poczytać. Ja oczywiście nie będę tracił teraz czasu na to, bo mamy co robić. I pociągnijmy tą dźwignię. Co to robi? Ponowne uruchamianie. Działa. Antena poszukiwa... <gasps> To teraz może te. Ojejku, jakie głośne. Dobra, ej, teraz będą nam działać te komputerki w środku. O właśnie, o te komputerki mi chodziło. To są chyba jakieś radary, materiały można szukać.
Scabby. Surveyor connection established. Use survey stations to scan for analyzed materials. Visit additional stations to expand the survey network.
Dobra. W takim razie stąd chyba mamy wszystko. Możemy iść dalej. Kurde, ciekawy jestem, czy uda mi się w ogóle dojść do tego laboratorium. Bo z tego co pamiętam, to nie była jakaś prosta droga. Pajączek. Ciekawe, czy da się zakraść na niego. Trochę lipa, ej, że nie ma obrażeń jakby z ukrycia, nie? Od tyłu. Fajnie by było, jakby coś takiego było w tej grze też. Ale w sumie spoko, że mnie nie zauważył, że wszedłem mu na plecy jakby. Dobra, jak my teraz tutaj mamy przejść? W sumie tu przeskoczę, bo na tym patyku to tam, nie wiem, jakoś tak niepewnie bym się czuł. Teraz tam musimy iść, tu jest tyrolka. Unikamy kokonów, bo z kokonów wyskakują pajączki, nie chcemy z nimi walczyć. <gasps> Tu jest jeszcze laboratorium, no ta. Ciekawe, czy tam na górze coś jest, ale wydaje mi się, że nie. Aha, aha. No jak ja mam to wziąć? No.
I'm feeling more sciencey already.
For so long, I have felt taunted by the spiders of the yard. Climbing, crawling, skittering with the greatest of ease. Oh, and how they delight in violating my workspace. I can't take a single step without getting stuck in their confounded webbing. I'm wasting daylight, running, climbing, surviving. Traversing this broken lab, the entire yard for that matter, has become untenable. But perhaps my spider friends hold the key to my problems.
Mhm. Ciekawe, o co chodziło. Jakie problemy mają pająki rozwiązać? Ciekawe, ciekawe.
O, dmuchawiec. To mi się przyda, bo kurde... Ostatnio nie miałem miejsca, żeby sobie podnieść i wsadzić w ten. Ciekawe, czy tamta tyrolka działa, bo ona kiedyś nie działała. No teraz tego nie będę sprawdzał, może to innym razem sprawdzę. Tu już mamy frisbee. Tam pająki słychać na dole. W sumie takiego jeszcze nie skanowałem.
Let's see what's around. He spotted you.
Tutaj jest ogólnie wejście na bossa. No ale bossa wiadomo, na razie nie jesteśmy w stanie pokonać, no i też nie jesteśmy w stanie przyzwać. Ale po Rough Science'a pójdę. W sumie możemy się tu rozejrzeć, czy coś tutaj jest do wzięcia. Czemu tu pająk jest w sieci? Wygląda jak ten krzyżak łąkowy, a to nie ona. Ciekawe, kurde, nie? Dobra, nieważne. W każdym razie tutaj jak na razie nie mamy nic do zrobienia. Idziemy dalej, szukamy laboratorium. Mam nadzieję, że uda mi się tam wejść. Kurde, maczuga mi się psuje już trochę. Tu kolejny zegarek? Ja pierdzielę, i to już chyba trzeci zegarek tutaj znalazłem. Ajajaj.
<clears throat> Yo, that's a new Flingman Quasar X. Bet I could spin that sucker all the way to Miss Marlowe's yard.
Ciekawe, czemu małych pajączków nie mogę zestunować. No nieważne. I fatalnie, bo robi mi się ciemno. No ale dobrze idziemy w każdym razie, mam nadzieję. Tutaj jest kolejna tyrolka. Żebyśmy tylko na dół nie spadli. Ja nie pamiętam, jak się uruchamia
I believe!
dmuchawca, więc jak spadnę na dół, to prawdopodobnie nie zdążę zareagować. Ej, co to tam się świeci tak? No kurde. Ała. Dobra, ej, chłopie, odpoczywaj. Dobra. Kurde, kolejna kaseta, ja pierdziu, cały czas musimy słuchać. Tutaj tego nie chcę rozwalać. Life Science'a nie wiem, dlaczego nie podniosło wcześniej. Tutaj nic nie mamy. Mamy jedzenie. Oczywiście nam się to kurde nie zestakuje. To coś, tego kiedyś nie było, kruchego marmuru, takiego odłamku. Odłamek kruchego kwarcytu, odłamek kruchego marmuru. To potrzebujemy na kowadło. I to mi się bardzo przyda w sumie.
Just like a fruit pound.
Zjedzmy to, weźmy to. W sumie te smoothie, wszystko to się nam przyda do walki tam w tym laboratorium. Weźmy tą kasetę.
Today, Trudy asked, rather insisted, I take a break from my work for a family day.
No i chyba możemy iść dalej. Fatalnie, że jest ciemno.
I'll admit the argument that preceded my reluctant agreement was One for the ages.
W sumie mam pochodnie.
She just doesn't understand how important the work is. But in the end, all was not lost. As fate would have it, our little trip to Storm and Beach's Wave Park has given me fresh inspiration. A particular attraction sported a zip line over an undulating pool filled with sun-baked tubers.
Gdzie ja mam iść?
Basking in the light of the cruel sun that baked them like red, red raisins. <laughs> But I digress. It was the zip line that captured my imagination. Such an elegant solution to my problems in the hedge. When we got home, it was straight back to work. After another argument, of course.
Boję się, że spadnę zaraz, nie? Kurde, tam Rough Science jest. Ale wiecie co? <laughs> Po tego Rough Science'a chyba wrócę kiedy indziej. Zresztą tam się chyba z drugiej strony idzie po tego Rough Science'a. Idziemy. Password, ale tu nie mamy hasła. Kurde, kolejna kaseta. No ja pierdziu, ile jeszcze będziemy słuchać? Nie trzeba hasła było. A, hasło chyba jest do tych drzwi, a tutaj jest... Tu jest chyba scalak za tymi drzwiami. To później sobie odkryjemy. Dobra.
Early test runs on the zipline system have produced mixed results.
Tu sobie możemy posłuchać. No i w międzyczasie idziemy dalej.
Prices on steel cable are ridiculous, so I've been forced to proceed with my original idea, spider thread.
Tu już chyba będą pająki i to jest problem. Ej, tu zamknięte jest. A, dobra, chyba przez sieć.
I'm using web samples from my unwanted guests, with a few clever alterations, of course.
No i są małe pajączki.
Things were going well until Sarah threw yet another toy into the hedge.
Ciekawe, kurde, czy one są silne.
I swear that the lost city of Atlantis might be found beneath the roots of this blasted bush.
Kurde, dlaczego one uciekają?
I told them both, no baseballs, no flingman discs, no more throwing.
Oba! Ej, one zatruwają?
I'll need to find a way to strengthen the zip lines, and I've forbidden the children from playing in the yard, temporarily, of course.
Od kiedy? Od kiedy one zatruwają?
Dinner will be, I would say, awkward, I suspect.
Aha. Umieram. A, dobra, nigdy w życiu tego nie zabiję. Umieram.
Co to kurde miało być? Ja nie wiem, gdzie ja mam zapis. No dobra, no to w takim razie kurde ja tutaj nie mam co szukać w ogóle nawet. Nieprawidłowe hasło. A, musimy znać hasło, żeby tutaj wcisnąć. No, hasło odkryjemy sobie po prostu dalej w laboratorium. Ej, ale no to tutaj ja nie mam w ogóle nic do roboty w takim razie. No to ciekawe, kurde, w takim razie jak ja mam się przygotować. No myślałem, że sobie coś tutaj odkryję, no ale jednak nie. Zapomniałem jeszcze u Bergla sprawdzić schematy. O, no to powiem szczerze, że troszeczkę mnie to zaskoczyło, bo myślałem, że skoro nas tak wcześnie tutaj wysłali, znaczy wysłali nas wcześniej, no w sumie nas nie wysłali tutaj, ale Bergal już przy pierwszym spotkaniu mówił, że powinienem odwiedzić to laboratorium. Czy ten mały pająk zeskoczył na dół? Ciekawe, że jakbym użył tutaj tego dmuchawca, to czy bym dał radę tutaj wskoczyć po tego Raw Science'a. No ale dobra. Wygląda na to, że tutaj nie damy rady nic zrobić. Nie wiem, nie pamiętam, gdzie ten Raw Science. Dobra, nieważne. Wrócę po niego tak czy siak, będę miał okazję wrócić po niego później. Wracam do Bergla. Zobaczymy, czy mam jakieś schematy i ewentualnie sobie coś jeszcze w bazie pobudujemy. Nie mam tutaj tego, nie mam tego kolektorka wody. Nie wiem, co tam trzeba, żeby to odblokować. Prawdopodobnie... A, chyba wiem. Ja tam chyba potrzebuję nogi z bombardiera albo coś takiego. Więc pewnie dopóki nie zabiję jakiegoś bombardiera, czy tam jakiegoś innego tego nie zdobędę, to prawdopodobnie nie odkryję sobie tego. Będziemy musieli to zbadać pewnie w laboratorium. Dobra. Coś słyszałem. Ja tu powinienem mieć łóżeko. Zaczęło mi tu strasznie dużo mrówek chodzić. Kurde, i to jedzenie mi się zepsuje. Straszna szkoda. No najważniejsze w sumie, że smoothie się nie zepsuje. To smoothie se pochowam, to mi się przyda do eksploracji. No dobra. W takim razie zrobimy sobie pancerz z mrówki, bo mamy w sumie misję i przyda nam się to do zbierania, do budowania bazy, do zbierania materiałów, nie? Kurde, jeszcze dwie części z mrówki mi brakuje. Mamy... Czekajcie, zrobiłem to? Nie, linę zrobiłem przez przypadek, dobra. Mamy pancerz z mróweczki, elegancko. Jak na razie w sumie schowam go do skrzynki i będę chodził w tym pancerzu z żołędzia. No ale kurde, troszeczkę się zawiodłem, bo No nie dałem rady nic tam kompletnie zrobić w tym laboratorium i co ja teraz mam zrobić? Skąd ta woda się tu wzięła? Czemu to jest zbagowane? Mogę sobie na pewno zbudować punkt smoothie. No, mogę zaprojektować w sumie. Aczkolwiek, kurde, teraz się zastanawiam, skoro ja planuję zmienić miejscówkę na bazę, czy jest sens takie rzeczy budować? Kowadło, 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 tu jest kowadło, o. W sumie jak nie będę gdzieś daleko mieszkał, to będę mógł sobie to przerobić, nie? Znaczy w sensie nie przerobić, nie tyle co przerobić, co przenieść, nie? Więc w sumie nie będzie aż takiej tragedii, no chyba że daleko będę musiał nosić. No ale wiecie co. To już jest problem Michała z przyszłości. Pancerz też można ulepszyć? Kruchy pancerz. Uuu, to ciekawe, a jak robić kruchy pancerz? Kruchy pancerz i krucha osełka, to jest pewnie do ulepszania broni, a to jest do ulepszania pancerza. Spoko! I to jest z marmuru, a to jest z kwarcytu. Fajna sprawa. Dobra, dwie kruche osełki. Wytwórz. Czemu? Aha, stół warsztatowy, dobra. Dwie kruche osełki. Ulepszymy sobie maczugę. A i teraz cztery kruche osełki. To już są cztery kwarce. No dobra, no działa to mniej więcej tak samo jak wcześniej. Tylko wcześniej używaliśmy kwarcyt, a teraz musimy kraftować z tego osełki. <laughs> Trochę więcej roboty, ale w sumie cena taka sama. No ale słuchajcie, troszeczkę, kurde, wydaje mi się, że mało zrobiłem. Bo plan miałem inny całkowicie. Może po odcineczku, słuchajcie, zastanowię się, gdzie bym mógł mieć jeszcze bazę. Ewentualnie dajcie mi znać w komentarzach. A póki co, dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!